Cześć, witam Cię piątego dnia naszego obozu. Dzisiaj zrobimy sobie intensywny trening interwałowy. Będziemy robić cardio, ćwiczenia siłowe, plank, przysiady, dużo podporów, na pewno będzie intensywnie. Potrzebujesz do treningu wygodne buty, strój sportowy, ręcznik, woda. Jeżeli już to wszystko masz, to zaczynamy. Zaczniemy sobie od rozgrzewki, napnij brzuch, zaścij wszystkie mięśnie do środka, otwórz klatkę piersiową i bieg w miejscu. Pamiętaj o tym, żeby mocno pracować brzuchem. Klatka piersiowa jest otwarta, ręce oczywiście pracują, łopatki są ściągnięte. Ważne jest to, aby ręce tutaj smętnie nie wisiały, tylko one też mają być aktywne. Biceps, łokieć zgięty do kąta 90 i biegniemy. Trzymaj brzuch napięty. Mocno pracuje całe ciało. Biegniemy, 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 biegniemy. 5, 4, 3, 2, 1. Krążenia ramion tył. Tył. 3, 2, 1. Trzymaj brzuch napięty, nie garb się w przód. 5, 4, 3, 2, 1. Super, uderzamy góra. Uderz. Uderz mocno, intensywnie jeszcze. Z wydechem uderz. Jeszcze intensywniej. Hop. Uderzasz. Wydech. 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 Jeszcze hop. Wydech. 5, 4, 3, 2, 1. Przód, tył. Trzymaj brzuch napięty. I teraz otwórz. Otwieramy klatkę piersiową. Trzymaj brzuch z przodu skrócony, nie wyginaj się w dolnym odcinku kręgosłupa. Otwierasz. Druga strona to samo. Mocno pracuje brzuch. On z przodu jest skrócony, nie wyginaj się w dolnym odcinku kręgosłupa. Jeszcze chwilka. Super. Bieg w miejscu. Napnij brzuch. Przyklej pępek do kręgosłupa. Ręce pracują. Z uśmiechem na twarzy rozgrzewamy teraz stawy nadgarstkowe. W drugą stronę to samo.
Brzuch pracuje. Stopy rozstawione na szerokość bioder. Hop. Pośladki daleko do tyłu. Góra. I wspięcie. Skróć z przodu brzuch. On na maksa tutaj ma pracować. Rozgrzewamy stawy kolanowe. Nogi, hop, wspięcie. Wspięcie, zatrzymaj. Brzuch. I hop do góry. Pośladki daleko do tyłu. Kolano bezpośrednio nad kostką. Stabilizuj, hop. Trzymaj brzuch. Tutaj wychodząc do góry, skróć z przodu brzuch. Napnij pośladki, hop. I jeszcze mocno trzymasz, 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 trzymasz. 5, 4, 3, 2, 1, ekstra. Rotacja, uderz od dołu. Wydech, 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 wydech. Ściągnij, popracuj tutaj plecami, hop. 10, 9, kolano nad kostką, 8, 7, trzymaj brzuch, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni 1. Super. Stajemy w delikatnym rozkroku. Wdech. Wydech. Wdech nosem. Wydech i ostatni raz. Wdech. Wydech. Jesteśmy gotowi. Pierwsze ćwiczenie, pajacyki. Napinamy brzuch, miękkie stawy skokowe. Otwórz klatkę piersiową, nie garb się. Stopy równolegle względem siebie. Trzymaj brzuch napięty. Cały czas kontrolujemy cały tułów. Ma on być ustabilizowany. Nie garb się. Stopy Równolegle schodzimy pośladki do linii kolan, puls, puls i dół. Puls, puls i do dołu. Trzymaj plecy wyprostowane. Puls, puls i do dołu. Nie garb się, brzuch daleko od uda. Puls, puls i dół. Puls, puls i do dołu. Otwieraj klatkę piersiową. Puls, puls i do dołu. Na maksa pracują uda. Hop, puls, puls, oddychaj. Dół. Puls, puls, dół. Klęk podparty, otwórz klatkę piersiową, kolana do góry i teraz w tym samym czasie prawa ręka z lewą nogą przód i powrót. Przód i powrót naprzemiennie. Ściągaj łopatki, otwieraj klatkę piersiową. Nie wisisz tutaj na barkach. Brzuch z przodu oczywiście jest na maksa skrócony, miednica do tyłu pochylenia. Nie wypinaj pośladków, wypinając pośladki niestety będziemy przeciążać dolny odcinek kręgosłupa, a brzuch nie będzie pracował. Jednocześnie noga z ręką do góry. Dzięki temu popracują mięśnie głębokie. Bieg z podniesieniem wyżej kolana do góry. Wyprostuj plecy, nie garb się, brzuch tutaj jest napięty. Klatka piersiowa otwarta. Wyskocz jak najbardziej do góry. Miękko na nogach. Cały czas brzuch jest aktywny. Otwórz klatkę piersiową, nie garb się. Daleki przeskok przód i góra. Jeszcze raz zejdź nisko, przysiad. I upadając idziemy od razu do przysiadu. Jak najdalej. Jeszcze. Nisko, brzuch.
Klęk podparty, kolana w górze, wyskakujemy do pozycji plank i wracamy do klęku. Skróć z przodu brzuch, otwórz klatkę piersiową. Ogromna stabilizacja. W tym momencie nie możesz tutaj opadać. Maksymalnie trzymaj brzuch. Ciężar ciała na rękach. Bark bezpośrednio nad nadgarstkiem. Nie opuszczaj kolan. Trzymaj brzuch. Popraw pozycję. Kopnięcie, wolno noga do tyłu, wypad. I jeszcze raz. Klatka piersiowa otwarta, plecy są wyprostowane, kolano nogi z przodu bezpośrednio nad kostką, druga noga zgięta do kąta 90. Wolno i kontrola, hop. Brzuch cały czas tutaj pracuje. On jest na maksa napięty. Schodzisz nisko, ale nie dotykaj tutaj kolanem do ziemi. Zejście. Plecy proste, brzuch skrócony, kręgosłup w neutralnej pozycji, hop. Kopnięcie, oczywiście noga jak najwyżej. Druga strona to samo, kopnij. Wolno, z kontrolą, znajdź dobrą pozycję dla stawów kolanowych. Pośladek, w momencie kiedy się podnosisz, pracuj tutaj mocno pośladkiem, hop. Oczywiście staraj się trzymać miednicę nieruchomo. Kopnięcie, angażuj brzuch bardzo mocno. Zejście. Nisko. Klatka piersiowa otwarta. Brzuch tutaj bardzo mocno pracuje. Klęk podparty, otwórz klatkę piersiową, skróć z przodu brzuch, kolana do góry i teraz dotknij ręką do przeciwległego kolana. Przy tym wszystkim oczywiście trzymaj stabilnie tułów. Nie uciekaj z miednicą na boki. Łopatki ściągnięte, nie wchodź do kuciego grzbietu. Ciężar ciała na rękach. Trudne ćwiczenie. Oczywiście nie wypinaj pośladków, brzuch z przodu jest na maksa skrócony.
Trudna praca, stabilizuj. Wolno i z kontrolą. Nigdzie się nie spiesz. Masz czuć, co robisz. Szeroko dotknij. Hop. Stopy ułożone równolegle względem siebie, pośladki daleko do tyłu, plecy są wyprostowane, nie garb się. Brzuch jest aktywny. Otwieraj klatkę piersiową, ściągaj łopatki. Nie zadzieraj głowy. Wchodzimy do wysokiego plank i teraz ściągamy ręka tył. Ściągnij. Ściągnij. Pamiętaj o tym, żeby nie wisieć. Staraj się trzymać tułów ustabilizowany. Mocno ma tu popracować łopatka w momencie, kiedy ściągasz, bo to jest właśnie praca łopatki. Nie wisimy na kręgosłupie. Skracaj z przodu brzuch. Ciężar ciała jest na rękach. Łopatki ściągnięte, głowa cofnięta. Nie ruszaj miednicą na boki. Raz, dwa, trzy, hajzman, hop. Z naskokiem. Plecy są wyprostowane. Ja się nie pochylam z łokciem, ja dociągam kolano. Dociągnij. Ściągnij. W momencie, kiedy łączysz kolano z łokciem, wydech. Wydech. Wydech mocno.
Wysoki plank i teraz przechodzimy z side to side. Cały czas staraj się odpychać od ziemi. Nie wisimy, zwłaszcza tutaj w tym momencie. Ściągnij łopatki, otwórz klatkę piersiową. Cały czas skracaj z przodu brzuch, zwłaszcza w momencie obrotów. Tutaj też brzuch jest skrócony. Nie wypinamy pośladków. Otwórz klatkę piersiową i zmiana. Otwórz. Ciężar ciała na rękach. Pośladki nisko. Ale nie wisisz. Nie wyginaj się w dolnym odcinku kręgosłupa. Ręce na wysokości barków i kopnięcia w przód. Staraj się wyciągnąć jak najbardziej do góry. Plecy są wyprostowane, nie garbimy się tutaj. Brzuch na maksa pracuje. Z każdym podskokiem spróbuj być coraz wyższa. Na maksa brzuch. Ręce wysoko. Niech one nie opadają. Stopy ułożone równolegle względem siebie, kopnięcia do przodu, nie do boku. Trzymaj miednicę. Ogromna praca brzucha. Pośladki do tyłu, schodzimy do przysiadu. Przód, klęk podparty, skróć z przodu brzuch. I wracamy. Neutralny kręgosłup. Przód, skróć z przodu brzuch w momencie, kiedy lecisz do przodu. Tutaj kręgosłup jest ułożony neutralnie, oczywiście brzuch pracuje, ale już tutaj w tym momencie mamy mieć tyłopochylenie miednicy. Otwórz. Nie prostujemy stawów kolanowych, nogi mają tutaj na maksa nam popracować. Przód, trzymaj brzuch, trzymaj, otwórz klatkę piersiową, ściągaj łopatki. Skracaj. I hop, góra. Przeskok w bok, noga tył, hop. Hop, przeskok. Noga z przodu zgięta do kąta 90 stopni. Trzymaj brzuch. Klatka piersiowa jest otwarta, łopatki są ściągnięte. Bok i noga do tyłu. Bok, daleko i tył. Ustabilizuj tułów. Ogromna praca mięśni brzucha, nie garb się. Szeroko. Oddychaj. Pilnuj kolana z przodu. Szeroko, daleko.
Klęk podparty, kolana do góry i teraz dotykamy dłonią do przeciwległego barku. Bardzo ważne, nie ruszaj tutaj biodrami na boki. Brzuch z przodu jest na maksa skrócony. Oczywiście łopatki są ściągnięte. Rób to wolno i z kontrolą. Próbując nie ruszać tułowiem, jedynie pracuje ręka, ciężar ciała na rękach. Otwieraj klatkę piersiową, nie wisisz. Brzuch z przodu skrócony, cały czas go napinaj. To nie jest tylko bycie w pozycji, my mamy jeszcze aktywnie tutaj pracować. I napinać wszystkie mięśnie. Skróć z przodu brzuch. Otwórz klatkę piersiową. Dociągnij nogę, wypad. Dociągnij. Schodzimy do przysiadu. Stopy ułożone równolegle względem siebie. Plecy są wyprostowane, schodzisz nisko z pośladkami poniżej linii stawów kolanowych. Ściągnij. Ściągając nogę oczywiście bardzo mocno musisz zaangażować tutaj mięśnie brzucha. Plecy są wyprostowane. Przy powrocie pracują pośladki. Schodzisz i pośladki. Ściągnij zejście i hop. Tutaj angażujemy pośladek. Otwórz klatkę. Schodź nisko. Druga strona to samo. Pozycja, otwórz klatkę piersiową, angażujemy brzuch i hop, schodzimy nisko. Wydech. Staraj się zejść z pośladkami poniżej linii kolan. O tutaj, hop, przy powrocie. Napnij pośladki. Przyklej, jakbyś chciała przykleić jeden pośladek do drugiego. Hop. Schodzisz nisko. Pamiętaj o pozycji stóp. Nie odstawiaj palców na zewnątrz, stopy ułożone równolegle względem siebie. Dociągając nogę, rób wydech. Nisko. Pośladki daleko do tyłu. Nie wychodź z kolanami przed linię palców, nie garb się. Wchodzimy do pozycji wysoki plank, skróć z przodu brzuch, łopatki są ściągnięte i teraz naprzemiennie noga góra. Staraj się trzymać mocno ciężar ciała na rękach. Podnosząc nogę do góry, nie zapadaj się tutaj w dolnym odcinku kręgosłupa. Brzuch ma być na maksa z przodu ściągnięty. Pracuj oczywiście pośladkiem. Maksymalnie tyłopochylenie miednicy. Obie nogi są wyprostowane w stawach kolanowych. Ciężar ciała na rękach.
Głowa cofnięta. Oddychaj. To już jest ostatnie ćwiczenie w tym programie treningowym. Wstajemy do przysiadu. Na razie prawa strona i hop, to samo lewa. Plecy są wyprostowane. Klatka piersiowa jest otwarta. Nisko. Pośladki mają znaleźć się w jednej linii z kolanami. I hop, druga strona. Teraz prawa. Prawa wchodzi i prawa pierwsza schodzi. Teraz lewa wchodzi. Tułów daleko od uda. Zmiana. Trzymaj mocno brzuch napięty. Lewa. Na maksa pracują uda. Brawo, za Tobą naprawdę super intensywny trening. Przed Tobą już tylko stretching. Usiądź wygodnie, otwórz klatkę piersiową, ściągnij łopatki, napnij brzuch, nie wyginaj się tutaj w odcinku lędźwiowym, tylko mocno cały czas pracuj brzuchem, aby ustabilizować. Wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz wdech i wydech. I ostatni raz wdech nosem i wydech ustami. Połóż dłoń w jednej linii z pośladkiem, dokładamy do tego przedramię i mocno rozciągamy cały bok. Trzymaj brzuch, nie garb się, nie odrywaj pośladka po stronie przeciwnej. Wdech i wydech. Wdech nosem, wracamy do centrum i to samo ćwiczenie na drugą stronę. Mocno rozciągnij cały bok. Pamiętaj, aby nie odrywać pośladka. Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Wracamy do centrum. Połóż dłonie na kolanach. Teraz otwórz klatkę piersiową, ściągnij łopatki i z wydechem mocno rozciągamy łopatki. Jeszcze raz wdech i wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech i wydech. Jeszcze wdech i wydech.
Wkładamy teraz jedną nogę do środka, drugą prostujemy w stawie kolanowym. Stopa na siebie, otwórz klatkę piersiową, wyprostuj się i pochylamy się do przodu. Bardzo ważne, nie pochylamy się na którąś ze stron. Stopa na siebie, próbuj oderwać piętę, przód uda pracuje, idziemy do przodu. Na pewno czujesz, jak wspaniale rozciąga się tutaj wewnętrzna strona uda, wdech nosem i wydech ustami. Wypinaj pośladki, otwieraj klatkę piersiową. Jeszcze intensywniej poczujesz wdech i wydech. Zmieniamy stronę, to samo na drugą. Wkładamy nogę do środka. Wyprostuj plecy, otwórz klatkę piersiową, stopa na siebie. Podciągnij rzepkę do góry, mięsień czworogłowy pracuje i hop, idziemy do przodu. Wyprostuj plecy, na pewno czujesz, jak mocno rozciąga się wewnętrzna strona uda. Nie garb się, cały czas otwieraj klatkę piersiową. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wracamy. Wejdziemy sobie teraz do pozycji klęku podpartego. Otwórz klatkę piersiową, ściągnij łopatki. Pozycja i teraz przekładamy jedną nogę za drugą, idziemy do tyłu, plecy są wyprostowane bardzo fajnie. Rozciąga się nam tutaj zewnętrzna strona uda. Trzymaj plecy proste, wdech i wydech. Cały czas otwieraj klatkę piersiową i ściągaj łopatki, wdech. I z wydechem hop. Idziemy do przodu, zmieniamy stronę, to samo na drugą. Hop. I mocno rozciągamy. Na pewno czujesz, jak tutaj wszystko świetnie pracuje. Cała zewnętrzna strona uda, wdech, pośladek i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Przechodzimy do pozycji klęku podpartego. Siadamy wygodnie, otwórz klatkę piersiową, napnij brzuch, wdech nosem i wydech ustami. Rozluźnij ramiona, wdech. I z wydechem pozwól im opaść swobodnie. Ostatni raz wdech i wydech. Bardzo dziękuję Ci za dzisiejszy trening. Dziękuję Ci za to, że miałaś ochotę się ze mną spocić. Dziś było naprawdę bardzo trudno, więc musisz być z siebie dumna. Mam nadzieję, że Ci się podobało i mam nadzieję, widzimy się jutro. Cześć!